Co? O, patrzcie. Coś się pobrudziłem trochę, ale przeważnie się pobrudzę, tak lody jem. Kupiłem z takiego byczego dzisiaj, patrzcie. Bajera. A kto powiedział, że nie można jeść lodów zimą? A jeszcze nie mamy zimy, nie? O, coś pięknego. I takim sposobem doszliśmy do czego? Co mamy dzisiaj wtorek? To już mamy środę z góreczki. Lodożerca. Tak miałem ochotę na loda. Śmietankowego oczywiście mówię. To zupełnie coś innego niż ta z pudełek tam. Z Tesco, Pepco, Srepco, czy skądś tam. Zapomniałem, że tu mam trociny na twarzy. Muszę uważać, jak jem. O! Dobra. To nie będę wam smaka robił. Ale jak ja tego loda zjem, to ja już o obiedzie zapomnę. Na pewno. No i dobra. Smacznego. Wy jedzcie obiady, a ja jem loda. Dzisiaj na dworze było zimno. Mam dość, przewiało mnie troszkę. To stwierdziłem, że jak mam być przeziębiony, to chociaż od czegoś, a nie przez nie wiadomo co. <clears throat> Chyba 2 miesiące nie byłem w paluchu.
Nagrywam i mało gadam, ale nagrywam, bo jestem, ale jestem wykończony. Mam dość dzisiaj. Może jutro będzie trochę spokojniej. Dobra. Resztę loda zjem w spokoju. Na razie. Miłego popołudnia, wieczoru. Albo się jeszcze dzisiaj zobaczymy, albo jutro. Do zobaczyska.